Okej. Okay. Jestem z powrotem i bierzemy misję wymuszenia.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older.
I to jest misja z wątku głównego teraz.
I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in the...
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in five minutes.
<clears throat> No i w złą godzinę to powiedział. Bo rzeczywiście mamy pięć minut, żeby dojechać różowym, serio. Masakra. W każdym razie, w każdym razie mamy pięć minut, żeby dojechać do centrum handlowego i popsuć tam parę wystaw, żeby zmusić właścicieli do płacenia haraczy. No dobra, czasu raczej jest dosyć sporo. Jak pojedziemy dobrym tempem, dobrą drogą, to też nie powinien być problem, jeśli chodzi o dojechanie. A później bieganie. Niestety nie możemy wjechać do centrum handlowego samochodem, tak? Możemy co najwyżej motorem, ale nie mam żadnego w pobliżu, chociaż na nogach też to, to nie są duże odległości. I jedynie na co musimy uważać, to na policjantów, którzy tam się będą kręcić. Może z tej strony zajadę. Tam jeszcze chyba nie byliśmy. Jak na... No i minutę mi zeszło na dojazd. Teraz musimy popsuć okna wystawowe. I tak naprawdę jedynym problemem tutaj to jest to, że może nas gonić policja. Z tym, że tutaj jak widzimy mamy sklep z ubraniami, więc przy wychodzeniu albo jak już zaczną nam odpowiednio przeszkadzać, możemy po prostu zmienić ubranie i już. Tam paczka, to ją później zgarnę. Przeładuj, tak jest. I z tej strony mamy już wszystko. Aha, tu u góry ma być. Dobra, tu lecimy do góry. Tu wezmę paczkę. trzy ze stu. Od dziesięciu jest chyba pistolet, chociaż to... Panie policjancie. Nie mam pistoletu? Nie mam jeszcze żadnego. Dobra, może się przydać. Chociaż w tym etapie gry to... Zresztą widzieliście, co ostatnio się stało. Jak uznałem, że pistolet się przyda.
Window display.
Dobra, i zostałem nam tylko na dole i teraz mamy właśnie cztery gwiazdki. O, więc ja sobie zejdę na dół. Czasu mamy dosyć, ja sobie tylko chcę zmienić ubranie. To mi się zmęczył. To jest chyba u góry było? Tak, było u góry. Już tu widzicie, szyby są z powrotem. A jednak nas gonią nadal. Dziwne. Może polska wersja ma jakieś bugi znowu. Bo na pewno w angielskiej zmiana ubrania zerowała poziom poszukiwań. No ale cóż. Polska wersja. Nie mam pytań. Przeładuj to, Tommy. Tak, dziękuję. Teraz te chyba, tak? No, bronią możemy sięgnąć to z daleka.
I run this town now. Me.
Tak jest. I tu jubiler jeszcze. I mamy pięć gwiazdek. Chyba one znikną i tak, bo jest koniec misji. I od teraz możemy kupować nieruchomości, które są w całym mieście. I na to właśnie potrzebowaliśmy pieniądze z tych pobocznych misji. Chociaż tak chyba wyszedłem na zero albo na minus nawet. Przez to, że tam musiałem kupić tej, tyle broni. Yy, no w każdym razie, no, tak jak widzicie, zerowy poziom poszukiwań. Tu nie mam wyjścia, co ja robię. Yy, żeby ruszyć dalej wątek główny, musimy kupić odpowiednie nieruchomości i wykonać dla nich wszystkie misje. Nie muszą to być wszystkie, ale to chyba jest sześć ich. Yy, w każdym razie przypuszczam, że ja, tak jak mówiłem, chcę pokazać jak najwięcej, czyli zrobię misję dla wszystkich, albo przynajmniej większości tych posiadłości. Yy, ile już nagrywam? Pół godziny. To pojadę z, dojadę do willi, yy, zapiszę, zmienię dysk i możemy nagrać jeszcze jedną misję. Dalej dla Tomiego, która jest całkiem przyjemna, myślę. Nie jest może jakoś bardzo łatwa, ale przyjemna. Albo zrobię misję, o właśnie, na telefon, tak jak planowałem. W sumie nie wiem, czy o tym mówiłem. No nieważne. I pierwszą posiadłość, jak, posiadłość, jaką chcę kupić, jest właśnie klub Malibu, tylko że on kosztuje sto dwadzieścia tysięcy chyba. Albo sto. Ktoś dzwoni. sto dwadzieścia właśnie.
Hey, Avery, what's
No i very tu nas dzwoni, że możemy kupić nieruchomości. To już wiemy.
I reckon so.
Nie idzie przerwać rozmów, niestety.
Later, Avery.
No, cześć. Zniknęli ochroniarze, ciekawe. Więc potrzebujemy sto dwadzieścia tysięcy, bo tak naprawdę ten klub najszybciej się zwróci nam z wszystkich nieruchomości. Nie będę wam zdradzał, jakie są misje i czego dotyczą, ale wierzcie na słowo. E, dobra, to ja zapiszę i do was wrócę. Na razie. Okej, gra zapisana. Hmm, to może ja chcę ścigacza. Dawno już w sumie nie jechałem motorem. To weźmiemy teraz misję na telefon. Jeśli to jest ta, która... Hmm, świetnie. Jeśli to jest ta, o której myślę, to ona jest całkiem przyjemna. Eee, tak, to jest to. Na pewno ta. Kurde, co jest? Come on, dobra. Polowanie.
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
<clears throat> I ta misja jest nawiązaniem dosyć oczywistym do filmu Ocean's Eleven. Tam też był właśnie gang, który chciał obrobić bank, nie, kasyno, kasyno. No i my musimy tych ludzi tak jakby posprzątać. Dostaliśmy snajperkę i trochę broni maszynowej. I tak, pierwszy pan jest tutaj. To znaczy był. Drugi. Z tym drugim jest chyba problem. Trochę bardziej. No, tylko nie wiem, czy to przy okazji tej misji, ale zobaczymy zaraz. Tu oczywiście takimi nieformalnymi uliczkami. Ojej. Tommy. Dobra, oni mnie zaraz pewnie zobaczą. To jest chyba kuloodporna ta. A, już zginął, okej. Nie wiem jakim cudem. No, dobrze dla mnie.
These songs never get old.
Więc to nie jest ta misja, o której myślałem.
Here's some high school prom.
O, teraz yy, musimy zabić dwóch. I tutaj na pewno przyda nam się snajperka. Bo jeden z nich, o ile się nie mylę, ma M cztery, drugi ma jakiegoś shotguna. Więc żeby się nie narażać, snajperka... I oni mają chyba Bobcata unikalnego. To znaczy w unikalnym kolorze.
Czemu on idzie tak śmiesznie? Aha, czyli on był w samochodzie. Ja pewnie zastrzeliłem jakichś biednych przechodniów niewinnych. O! Jaki zwód. Gdzie on tu jest? I naprawdę motorem się łatwo strzela do samochodu. Umieraj. Dobra. Znowu mucha. Kręć się po Washington Beach. To chyba będzie koleś na motorze. Goni nas policja. Mamy jeszcze czasu naprawdę dużo. sześć minut. W sumie nie pamiętam, ile było na początku. Z dziesięć? Z dziewięć? Aha, to jest ten koleś. To ja może najpierw pójdę do... Pojadę Pay Spraya. Kupić pościg, bo to na pewno mi ułatwi trochę. A oni wszyscy chyba i tak są w tej dzielnicy. Więc nie będzie trzeba jakoś daleko jeździć. O nie, jak skończę nagrywać, to się zajmę tym insektem. Okej, bo to już chyba będzie ostatnia misja. Na dziś. Na dziś oczywiście. Jeszcze mam gdzieś tam dwa odcinki na dysku, nie wrzucone. Tak jak się uzbierało. Ojej. Dlaczego nie zgubiło mi do pościgu? Dobra. Drugi raz tam nie jadę. Chrzanie to. No tak się bawić nie będziemy. Tak, za latarnią na pewno się skryjesz. Czy ja mówiłem, że to jest prosta misja? Tak? O, to było ładne. Dobra, jadę do Pay Spraya. Liczę, stracę pełno czasu. Trudno. Teraz mi na monitorze usiadła, dzięki. A, no dobra. Teraz postarajmy się nie wjechać. A te radiowozy chyba są oskryptowane. Za każdym razem jak nas goni policja i tamtędy jedziemy, to one wyskakują. Może ja pojadę... Ominę te skrypty. Pojadę tędy. Dobra, w sumie nie liczę, ile ich już zabiliśmy. Nie wiem, czy ten na łódce nie jest ostatni. Ale chyba nie, chyba jeszcze będzie koleś, który będzie jeździł sobie na motorze. Po ulicach. No w każdym razie ten tu jest na jachcie.
No to co? Bierzemy snajperkę. Jest Waszyngton. Jedziemy do Waszyngtonu!
I'm getting Sissy Spritz more often.
Polskie tłumaczenie oczywiście świetne. Z błędami.
This Friday night, it's the incredible sitcom.
Chociaż ona jest... No kurczę, z którego roku? Trzeciego. Chyba jakoś tak. Dobra, to tu mu zajedziemy drogę.
Oh yeah, and remember, if you want to get a great new hairstyle, Sissy Spritz is probably the way to go.
A, on skręcił. Albo się rozwalił chyba w ogóle.
Either that or I perm it.
On dopóki nas nie zobaczy, to jeździ przepisowo i...
Spritz your perm. It's pretty cool. That's what I've got, and it works for me.
Ja chcę taką koszulę jak on ma, dlaczego ja takiej nie mam?
Anyway, it's time for Lazlo's Mega Music Marathon. Start off with
W sumie tu nawet motory się łatwiej goni samochodem. Ale nie będę teraz już zmieniał. Bo wtedy wystarczy go po prostu staranować. O, i to ostatnia misja zaliczona. No i teraz my dostajemy telefon, żeby iść do jakiejś następnej budki, ale tam to sobie zostawimy dopiero na koniec, bo nie lubię następnej misji z telefonami, po prostu. I myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Chyba tak, jeszcze zgarnę pancerz, co by przedłużyć trochę ten materiał, żeby później jakoś odcinki ładnie podeszły. To jest tu, to jest dalej. Nie pamiętam. Chyba tu wcześniej. Ładna muzyczka nawet. Nie, to też nie tu. Fajnie. Wiem, że to było jak się jechało do Kena w pierwszej misji. Jeśli to nie jest tu, no to pewnie, no tak, tu to mieliśmy. Koło tego garażu. Sorry. Tu była paczka i tu jest też pancerz, który sobie wezmę zaraz. Nie będę teraz telefonu odbierał. I powoli zbliżamy się do końca gry już. I tak naprawdę zostały nam posiadłości, które w miarę szybko postaram się zrobić. I później skończenie wątku głównego i wszystko. Więc będę się powoli zastanawiał nad kolejną grą. Odbiorę ten telefon.
Get to the payphone at the airport terminal.
No tak jak myślałem. Powoli będę się zastanawiał nad kolejną grą nagrywania. Jak macie jakieś propozycje, możecie pisać, aczkolwiek najlepiej wejdźcie na mój kanał i tam po prawej stronie, jak rozwiniecie, jest lista gier, które mam w planach zrobić i możecie, nie wiem, pisać w wiadomościach albo na kanale, którą byście chcieli zobaczyć następną. A tymczasem żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i miłego tygodnia. Pa!